Hej, w tym odcinku testujemy pistolet nerf moduruz. Można go rozebrać na duże części. Na pięć części z magazynkiem. Mam tutaj jedną strzałkę przygotowaną i będziemy go teraz składać. Wsadzamy magazynek bananowy. Teraz wsadzamy, tutaj się wsadza dodatkowy magazynek. Tutaj. Teraz rączka. Wsadzamy. Tutaj teraz takie coś, co przedłuża lupę. Wsadzamy i przekręcamy. I na końcu taki, nie wiem, no to jest takie coś, co przybliża, ale on nie przybliża, to jest takie zwykłe plastikowe, nie ma żadnej szybki, jak, jak widać. I też to wsadzamy za pomocą szyny. Gotowe. I teraz, gdy magazynek jest włączony, można nim strzelać. Mam tylko nie mam baterii. Akurat zapomniałem, że nie mam baterii, a więc nie będę strzelał. W tym odcinku to tyle. Cześć.